Nasz partnera, gmina Wejrowò, to z jednej strony chutko rozwijający się plac, nowy plac zamieszkani, ale z drugiej strony zatacony myle, wortny odwiedzeni, czysty jezora, lasy, a tyż prastory rytuały, chterne przederchały, tak jak tu, w Zbychowie. Postacja za mną to nie je bohatera filmu ze Stanisława Tyma, to Sztruman. Sztruman, jeśli znajemy anielści Strawman, prosto umpelman ze słomy, któren musi być spolony, żeby na wies przeszedł dobrobet, błekadosc, żeby zbiery były dobry. Adam Hybel, witam serdeczno w Kowce w terenie. Jesmy dziś w Zbychowie, a to je Kaszëbë i Swiat. Jezora, lasy, historia i kultura. W to lato òdwiedzë gmina Wejrowò. Studio Kaszëbë i Swiat umeblował Duet Meble. Wejrowò, Sobieskiego dwieście czterdzieści jeden, Puck, Wejrowsko pięć. W Kaszëbë i Swiat wszedko dobrze ułożony dzęka Dobrzyńce, Cygert, flaster budowlaną hurtownię Ogrodzenia, Słepsk, Kartuze, Serakòjce, Lębork i Łeba.
A, ja wiedzę, na co ty zdrzesz.
My so rechtejemy na lato z Dobrzyńcą, Kolhani we Wieldzi Wsi, solarium, a tyż bielezna i badebuksy.
My so dzisiaj tu zebrali, żeby se pogadać, potańcować i pośpiewać, muzykę grejta.
Cinda, cinda, cinda do, kaszëbskô kapela gro. Cinda, cinda, cinda do, kaszëbskô kapela gro.
Mòże wa bë chcelë wiedzec, jak Kaszëbi żëją, tej jô wama zarô pòwiém, co jedzą i piją.
Cinda, cinda, cinda do, kaszëbskô kapela gro. Cinda, cinda, cinda do, kaszëbskô kapela gro.
Reno klusczi w pełni bulwę ciasek z kapustą, na wieczerzę bulwę z mlekiem zapiekuni tłustą.
Cinda, cinda, cinda do, kaszëbskô kapela gro. Cinda, cinda, cinda do, kaszëbskô kapela gro.
To by był, był sołtys, który wiele lat już to robił. Jak my tam i tak w luźnej rozmowie tak gadali, to jego trzydziesty czwarty Sztruman, a ja taki marny jego uczeń i tak mu pomógł przy tym. Ta słoma podowy do tych pływów rozwiązaniu go.
I wiele to jest tym roboty?
No, tam je dostali robotę. Trzeba to wszystko, wszystko ręcznie zrobić. Do tego sprzętu nie ma, żeby coś mechanicznie zrobić. Wszystko musi być ręcznie robione. No niestety.
Wiele metrów on ma?
On ma tu coś około trzech metrów.
Mhm. Jak długo to musi robić?
Trzy dni trzeba poświęcić mu.
I to jest taka tradycja, jaką tu ludzie pamiętają.
To jest tradycja już chyba od wieku. Ta tradycja się trochę zmieniała w dziewięćdziesiątych latach, bo jak to starsi mieszkańcowie opowiadali, za Staropolsko to był robiony sztruman na Łyżniwinę. I w ten czas on był polony. A teraz go trochę to tak przyspieszali, pewno się nie mogli dociekać z tych imprezów, tak, i zrobili to na Zielony Świątka. Jak nastałe samorządy, o, w tych czasach.
I jo, bo w dziewięćdziesiątym drugim roku to oni tak chcieli wrócić do tej tradycji.
Tak, dokładnie, dokładnie. Chyba to był dziewięćdziesiąty pierwszy albo drugi rok, tak się chyba. Tak było.
I co to ma za symbolika, że trzeba go spalać?
Symbolika je i zamierzenie je takie, żeby ten głodny, zemny zimk przepędzać z naszych stron. I ten mamy bezspalony. Coś na wzór może marzanne topienie o zakończenie zimy, a tu ma być ten zemny zimk zakończony i żeby już było ciepło, żeby wszystko rosło i dobre bycie było.
I to blós tu je fejrowany.
To je tylko yy, małe dawniej w Ryszkach to małe, a teraz to się przeniosło do Zbichowa.
Jezora, lasy, historia i kultura. W to lato òdwiedzë gmina Wejrowò.
Ej, takich platów ja bym musiał wiele to metrów wyjdzie, ja sobie ich spitą zaraz.
No witam, witam. A co, dzysy my w lesie nie jesmy, drzewa my nie wynosimy, co?
Panie lesny, że ja tam rozwezna tam pora wietewków cię tam na święta, żeby te moje wnuci mogły degłewać z tym jałowca, a wy zarę robicie afera.
Wietewków, jo. Ale żeby teli wietewków nażnąć, żeby to w trzech kłenie z lasa wycygać, tym by wydegłowł cały Gduńsk.
Aj tam, nie woźny. Ja tu, przepraszam.
A co wy chcecie co zgipsować serio?
Jo, ja teraz muszę taką inwestycję zrobić, bo mnie są plany zmieniły biznesowe.
Plany biznesowe, a ja ci bym miał lepsze plany biznesowe.
No przódę ja som mógł w tym siurku drzewo trzymać i nim handlować z tym, co ja zla, no, co ja tam miał, a teraz ja so ten biznes sepnął, bo mnie tam schaltowali. No i teraz ja chcę to na mikroapartamenty przerobić i sceny są zrobić taci e, załowy elegancko i tego.
Jo, jo. Ej, ale tu w, w Cygerta oni mają też płotę, nie?
Jo.
Ja muszę płot założyć, bo Jo wczora kupił węgiel, dwie tony. Dzisiaj jo reno weszedł i widzę plus jedna tona została. Kto mnie to ukradł w noc?
A propos tego węgla, ja tu muszę kara nową kupić też, bo ta, co ja wiózł ten węgiel, to ona tam w tę dziurę wpadła, to kłoło so tam połomało, bo wa tam ta droga do swojego budynku nadleśnictwa, to wam ta tako bele jako, tako dziurawo, że to zawsze... Z Błego?
A oni tu jeszcze flaster mają, to ja ta droga uprawia.
Dobrzyńca Cygert. Płoty panelowe i betonowe, flaster do chodników, materiale budowlane i gipsplaty. Cygert. Serakòwskô Wigòda.
To doch je òczywistô sprawa. Gmina Wejrowò to serce Kaszëb, jaczé bije w ritmie tradicyjny, piesni, zwãków akòrdionu ë ùsmiéwków ji mieszkańców. A jak chtos sã spita, czë je warto wëbrac sã tu na wãdrówkã, òdpòwiédz je blós jedna. Tu nalezc mòżna wszëtkò, co nôlepszé na Kaszëbach. Piãknosc rodë, bògatosc kùlturë ë bëlné szmaczi. Tu kòżdi kątk mô swòjã niepòwtôrzalną historiã ë ùrok. To tradicjô spòtikô sã z tim, co nowé.
Môsz prôwdã, kùltura ë sztuka je tu ù nas na wëcygniãcé rãczi. Nie tak dalek doch mómë prôwdzëwi skôrb najégò regionu. Kalwarijã Wejrowską, zwóną Kaszëbską Jerozolimą, to je jeden z nôwôżniészich placów pielgrzimkòwëch.
Tu w Zbichòwie dosłowno dzeje sã magia, a magia filmòwégò mòntażu doprowadzała do tegò, że chòc sztróman je spôlony, to òn całi czas za mną stoji. Taczi myk. Mòżemë zdrzec z jaczims rozbawienim na to, jak naszi przodkòwie widzelë swiat, co bëło dlô nich wôżné i czemù òni òbùdowiwelë swòje żëcé rituałama. Dzysô człowiek dwudziestego pierwszego stolecy mòże tegò nie rozmiec, mòże sã z tegò smiôc, ale tak pò prôwdze to je baro racjonalné dzejanié. Kòżdi człowiek chce òpòrządzëc ten chaòticzny swiat wkół sebie i brëkùjemë do tegò rituałów. Mòże sã nama wëdawac, że je jinaczi, ale mëszlã, że më òd naszich przodków tegò pòrządkòwaniô swiata, tegò bùdowaniô sobie jãzëka, gestów, wërażaniô sebie, wërażaniô swòjich pòtrzebów, to są wôrtnotë, chtërnëch më sã mòżemë òd nich naùczëc. Mòżemë sã jich naùczëc tu, w gminie Wejrowò, gdze taczé stôré zwëczi są dali żiwé. Dôjta znac w kòmentarze, gdze jesz na Kaszëbach dzeją sã taczé òsoblëwé rzeczë, magiczné rituałë. Dôjta nama znac, co wa mëslita ò ti tradicje. Czekóm na wasze kòmentarze, czekóm na wasze paje w górã, na subskribòwanié naszégò karnôla i na to, żebë wa dôwała znac, że kaszëbsczé media rozwijają sã na YouTube. Do ùzdrzeniô.
Jezora, lasë, historiô i kùltura. W to lato òdwiedzë gminã Wejrowò. W Kaszëbë i swiat wszëtkò dobrze ùłożoné dzãka dobrzińcë Cygert. Flaster, bùdowlanô hùrtowniô, ògrodzenia. Słëpsk, Kartuzë, Serakòjce, Lãbòrg i Łeba.
A, jô widzã, na co të zdrzisz.
Më sã rëchtëjemë na lato z dobrzińcą Kòl Hani we Wiôldżi Wsë, solarium, a téż bielëzna i badebùksë. Studio Kaszëbë i Swiat ùmeblowôł Duet Meble. Wejrowò, Sobiesczégò dwieście czterdzieści jeden, Puck, Wejrowskô pięć. Bóg zapłac òbzérnikóm wspiérającym naju na serwisu Patronite. Wa pòmôgôta rozwijac kaszëbsczé media.